Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na dwudziesty ósmy dzień stycznia. Kościół proponuje nam, abyśmy zatrzymali się nad fragmentem Ewangelii Świętego Marka z czwartego rozdziału, wersety od dwudziestego pierwszego do dwudziestego piątego. Jezus mówił ludowi: czy po to wnosi się światło, by je umieścić pod korcem lub pod łóżkiem, czy nie po to, żeby je umieścić na świeczniku? Nie ma bowiem nic ukrytego, co by nie miało wyjść na jaw. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. I mówił im: baczcie na to, czego słuchacie. Taką samą miarą, jaką wymierzycie, odmierzą wam i jeszcze wam dołożą. Bo kto ma, temu będzie dodane, a kto nie ma, pozbawią go nawet tego, co ma. Moi drodzy, niewątpliwie ten fragment zachęca nas do tego, byśmy byli światłem, byśmy byli świadkami, którzy kierują się w swoim życiu miłością. Ale ja chciałbym zwrócić dziś naszą uwagę na to jedno zdanie. Baczcie na to, czego słuchacie. O co Jezusowi chodzi? Moi drodzy, Jezus zachęca nas do tego, byśmy stosowali swego rodzaju higienę życia duchowego. Jeśli słuchamy dobrych rzeczy, jeśli karmimy się duchowo dobrymi rzeczami, będziemy wydawać dobre owoce. Natomiast jeśli w naszym życiu pojawiają się złe rzeczy, słuchamy plotek, słuchamy jakichś kłamstw, słuchamy jakichś rzeczywistości, które mogą niszczyć nasze życie duchowe, to niestety tak będzie. To życie duchowe nasze będzie się osłabiało. Dlatego tak ważną rzeczą jest, abyśmy rzeczywiście mieli na uwadze, czego słuchamy w naszych rozmowach i dialogach, czy przypadkiem nie ma tam jakichś plotek, oszczerstw, obmów, czy nie mówimy, czy nie słuchamy też źle o innych ludziach, czego słuchamy w mediach, czego słuchamy w internecie, jaka muzyka, jakie filmy nam towarzyszą. To wszystko jest naprawdę ważne.
Bo dzisiejszy świat próbuje nas mamić różnymi świecidełkami. Natomiast miejmy świadomość tego, że tylko Bóg zna prawdę i Bóg ma prawdę, która może nam pomóc rozwijać się duchowo i prowadzić nas do Królestwa Bożego. Jeśli więc chcemy mieć od Boga coś konkretnego i otrzymywać jeszcze więcej, sięgajmy po to. Starajmy się dbać o to, co Bóg nam daje, rozwijać to, a wtedy będziemy mieli jeszcze więcej. Jeśli natomiast nie, grozi nam również to, co, czego Jezus uczy w dzisiejszym fragmencie. Mogą pozbawić nas również tego, co mamy. Oby tak nie było. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.